Witam wszystkich serdecznie, oczywiście. Słuchajcie, dzięki za dobre rady, dzięki za wsparcie jeszcze raz. No ale trzeba, trzeba dalej się bawić tymi gołąbkami, trudno. Słuchajcie, tutaj czaposze sobie wypuściłem, zobaczcie, posypałem im rzepaku. No wychodzą sobie tu fajnie teraz. No i, i, i słuchajcie, już nie mogłem patrzeć dłużej, już minęło prawie dwa tygodnie, albo i więcej, już nawet nie wiem, dwa tygodnie ponad <clears throat> od tamtej tragedii w tym gołębniku. Słuchajcie, i, i chcę wam powiedzieć, jaką podjąłem decyzję po prostu, jeżeli chodzi o hodowlę w tym gołębniku, nie? Będzie wyglądało tak, że jednak odbuduję stado murzynów i, i zobaczymy, czy do jesieni, do jesieni no będę miał co ganiać i jak to, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy, czy, czy dam radę, czy nazbieram, czy no, znam się na gołąbkach, znam się, wiem jak to robić, bo już to robiłem, także yy, spróbuję to zrobić jeszcze raz. O, zobaczcie, jak się ładnie poderwały. I po prostu yy, nie czekałem na tą kunę, słuchajcie, tam, bo to nie ma sensu, już czekałem i czekałem. Była tylko raz na drugi dzień, później już nie przychodziła. Tam mam żywołapki zostawione yy, koło gołębnika yy, w dwóch miejscach, ale już nie wytrzymałem, nie mogłem na to patrzeć, wszystko, na tą krew, na to wszystko musiałem tam wysprzątać i, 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 i już, że tak powiem, już w tym kierunku działam, żeby odbudować te moje lotne murzynki. I jak widzicie, już coś jest, zobaczcie. Proszę bardzo. osiemnaście zdaje się murzynków, tam jest pięć murzynków u mnie latało, także na początek mam, mam swoich pięć. Wróciła do mnie ta brudka, którą koledze tam oddałem, te gołąbki, pięć sztuk, te, murzy-, te ciemne, jeden murzynek i, i brudka. No generalnie pięć sztuk do mnie wróciło moich starych gołębi, co u mnie latało wysoko, czyli coś tam może pociągnie do góry, a resztę to będę musiał już selektywnie i, i później już e, sprawdzać i, i wyrzucać. Spróbuję z tego e, coś zrobić.
Niby to są gołąbki latane i tak teraz nie będę ich ganiał, będzie mi zależało, żeby je trochę rozmnożyć. Trochę coś tam przyniosę od, jeszcze od kolegi takiego, także spróbuję zbudować ten lot, żeby te pięćdziesiąt sześćdziesiąt, no to latało tych samych murzynków. A w przyszłym roku dopiero przebiorę je tak, jeżeli chodzi o wygląd. Są tu pary, jest tu chyba już z pięć par na pewno. Widziałem tam w dołku sobie siedzą. Także odbudowuję murzynki, ale jeszcze będę miał dla Was niespodziankę, bo jeszcze Wam pokażę któregoś razu jeszcze coś innego. Także też mam niespodzianki dla Was fajne, zobaczymy. Tu mam parę wyszwanców czarnych, para parzysta, no ale nie wiem po co. E, Zaraz Wam tu pokażę, jak to wygląda teraz. No tu ogarnęłem, no nie mogłem na to patrzeć, słuchajcie, naprawdę musiałem pomyć ściany, okna z tej krwi, to wszystko tutaj, bo to nie było fajne i, i nie mogłem już na to, po prostu poddałem się już, mówię, w nosie, trudno już, zabezpieczyłem, zabiłem tamtą, tamto, tamto miejsce. Po prostu ona mi tutaj, jak wam zaraz pokażę, którędy ona mi weszła dokładnie, to wam tam pokażę w środku. Ona mi wydrapała tam w samym rogu. Od tamtej strony jeszcze tu jest krwi trochę. No ale to już nie doszoruję tego tam. Także wydrapała mi tam. A, te kółko muszę wywalić, bo one, jak to mówią, mówiąc bezczelnie, gówno daje. Co innego tam powieszę. Może czarne kółko będzie lepsze. Także no jest jak jest, nic na to nie poradzę, a jednak odbudowuję, odbudowuję, słuchajcie, stado. Czekajcie, wezmę te kółko, znowu zabiorę od razu, żeby mnie nie drażniło. Czaposze sobie fajnie tu chodzą, żerują. Także jest tu fajnie. O, czekajcie, już sobie usiądę tutaj. Czaposze nauczyłem na grechotanie, słuchajcie. <laughs> Na grechotanie. Szybciej się nauczyły od, słuchajcie, od, od y, murzynków i Budapesztów. No ale posypałem im tutaj. Jeżeli chodzi o młode czaposze, to wam też nagram, któregoś razu pokażę. Jest tam, e, na szczęście udało mi się tam, e, jest tam chyba szesnaście, piętnaście, czternaście, zdaje się, nie wiem dokładnie, e, młodych, e, wszystko już zaobrączkowane. Także powinienem się z tym jakoś, jakoś ogarnąć, że powinno być dobrze. W każdym razie na pewno e, chcecie, żeby tu były murzynki i, i tu będą murzynki.
Bez murzynków byłoby trochę smutno. A wam pokażę, jakiego gołębia złapałem, ale to w następnym filmie. Yy, teklę turecką, zdaje się to jest chyba. Ja wam pokażę następnym razem, zobaczycie, może, może, może ktoś tam grucha samiec taki, tekla turecka zdaje się. Lekko czubek ma, dłuższy w piórach jest takich. Nie wiem, co to za gołąbek. Takie łapcie ala skarpetki, takie pończoszki. Zobaczcie, takie coś złapałem. Może powiedzcie mi, co to jest za gołąbek. Średni dziób taki, nie za długi. I to, uwierzcie mi, złapałem, yy, jak nie miałem tych murzynków, po prostu patrzę, siedzi tam na budynku pocztowy. Myślałem, że to jest pocztowy. Siedzi na budynku. Nagle zleciał tutaj, sypnąłem rzepaku pod wolierę i on tam się przycisnął i <laughs> wpadł mi do woliery tutaj. Także, także złapałem go, sam się złapał. Tak, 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 tak więc będzie, jak mówiłem, murzynki wracają do hodowli jednak. Chcecie te murzynki, tam różne, różne rady doradzaliście mi. Nawet dostałem radę, żebym na ryby jeździł. Albo żebym kury zahodował. No ale to dziękuję za każdy komentarz. Yy, wszystko rozważyłem i, i większość jednak yy, was, yy, a to w sumie dla was nagrywam, żebyście sobie patrzyli na te moje gołąbki. Chcecie murzynki, a więc odbuduję stado i zobaczymy, czy jak zaczynam prawie od zera, no od zera można powiedzieć zaczynam, no. Zobaczymy, czy... O, ale gęsi, zobaczcie. Ojej. Ole. Ole, sznur gęsi, jak wiele. Pełno. <clears throat> Czaposze się odzwyczaiły, słuchajcie, nie, nie latają mi tam na barakowóz. O, zobaczcie. Takie murzynki. Ostatnio obejrzałem ten stary film z moimi tamtymi murzynkami, to naprawdę, kurde. Oj, nie chcę gadać nawet. Szkoda. No. Ale już.
Przerażające to wszystko, no ale takie życie jest, nie? Będą murzynki, nazbieram równiutkich, fajnych, czarnych. Miałem takie, to i takie będą, zobaczycie. Zrobię tak, że przyznacie mi rację, że odbudowałem stado. To jest tylko gołąb, jak to mówią, a człowiek jest ważny. Jak wiesz, jak to robić i, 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 i no znowu drogą selekcji znowu będzie, znowu, żeby było pięćdziesiąt przerzucę, sto pięćdziesiąt pewnie, żeby było ładnych, lotnych pięćdziesiąt, no ale trudno. Na razie tam jest co jest, spróbuję z tego coś tam pociągnąć. dwadzieścia, te dziesięć par, z tego będę miał gdzieś z pięćdziesiąt, dwadzieścia, czy czterdzieści, jak będę chciał, ale yy, zobaczymy. Na razie, na razie sam chcę sobie nazbierać, nie chcę od nikogo gołąbków. Chcę sam sobie zawdzięczać i, i sam sobie zbuduję na nowo ten lot. Czaposze też będą latały, też. Ale wam powiem, że tutaj na, na same czaposze bardzo ciężko coś złapać. Słuchajcie, siadał mi to żółty Budapeszt tu na wolierę, na, jak były one wypuszczone, to jak, jak oparzony, jak, jakby miał się poparzyć, tak siadał i, i nie siadł do nich tutaj. Bał się ich. Bał się tych gołębi po prostu. No mogłem jeszcze tu poczekać trochę na tą kunę, ale nie, no już, już miałem, nie chciałem, no chciałem mieć, no ja nie jestem taki, ja już chciałem mieć, a wiedziałem, że potem murzynki, yy, zaraz będę miał te murzynki nowe. Yy, I wziąłem tutaj, wysprzątałem i, i także zobaczymy. We szwance czarne, para parzysta też jest, nie wiem po co tak, ale to tam na wypuszczenie zobaczymy. Ale lotne są, niby są gołębie lotne. No zobaczymy. To i, to i tak teraz nie, przecież nie będę ganiał ich, nie? Rozpuszczę i, i oblatać to tam pewnie, tam teraz to łatwo oblatać, bo ja przecież przy tych czaposzach sobie oblatam, ale yy, Zobaczymy, jak to będzie latało później. Ale młode będę miał, co nie będzie latało, to będzie yy, do kogoś innego pójdzie, kto nie gania sobie gołębi. Także pozdrawiam wszystkich. Powoli wracamy do gry, także miejmy nadzieję, że jakoś y, wszystko będzie dobrze i, i życzę Wam dużo zdrowia i jeszcze raz dzięki. Dzięki jeszcze raz za wsparcie. Do następnego.